Bracie, dzisiaj przedstawię Ci główną przyczynę problemów w Twoim życiu. Rzecz, która ciągnęła Cię w dół przez wszystkie lata i dostarczyła Ci wiele cierpienia i frustracji. Nieważne, czy dotyczyło to pracy, realizacji własnych celów, walki z lenistwem, swoimi słabościami, braku szacunku od mężczyzn, czy w relacjach z kobietami. Przez długi czas sam nie dostrzegałem tego istotnego elementu, ale kiedy go zrozumiałem, wszystko zaczęło nabierać sensu. Jak zwykle to, co najprostsze, jest nam najciężej zauważyć. Chodzi o dotrzymywanie słowa. Nie chodzi mi jednak o obietnice składane do innych. Dzisiaj skupimy się na czymś, co ma jeszcze większe znaczenie. Chodzi o zgodność twoich działań z tym, co sam sobie postanowiłeś. Dokładnie tak. Jak twoje działania odzwierciedlają twoje osobiste postanowienia. Teraz przedstawię ci pięć punktów, dlaczego jest to tak istotne. Zastanów się przez chwilę, ile razy dałeś sobie słowo, że zjesz tylko dwie czekoladki, a skończyło się na całej tabliczce. Ile razy obiecałeś sobie, że zagrasz na komputerze tylko godzinę, a potem spędziłeś przed ekranem całe popołudnie. Takie momenty osłabiają naszą wewnętrzną wiarygodność. Zaczynasz wątpić w swoje własne deklaracje, w swoje własne słowo. Twoja wiarygodność to fundament twojej tożsamości. Kiedy regularnie oszukujesz samego siebie, niszczysz ten fundament. Zaczynasz myśleć, czy na pewno jestem w stanie zrobić to, co sobie obiecałem. Czy na pewno jestem wystarczająco silny, zdeterminowany, zdyscyplinowany. A to jest miejsce, w którym nie chcesz się znaleźć. Kiedy zaczynasz wątpić w swoją zdolność do dotrzymywania własnych obietnic, podważasz zaufanie sam do siebie. Zaczynasz widzieć siebie jako osobę, która nie jest w stanie zrealizować swoich zobowiązań. Więc co możesz zrobić? Po pierwsze, zrozumieć, że każda obietnica, którą sobie dajesz, jest ważna. Nie ma małych obietnic. Każda z nich buduje twoją wewnętrzną wiarygodność. Po drugie, trzeba zdać sobie sprawę, że nie jesteś doskonały. Wszyscy czasami zawodzimy. Kluczem jest jednak to, żeby wyciągać z tego lekcje i nie powtarzać tych samych błędów. Po trzecie, warto postawić na małe, ale regularne sukcesy. To one budują twoją wiarygodność krok po kroku. Pamiętaj, że to ty jesteś najważniejszą osobą, którą musisz przekonać do swoich celów. Jeżeli nie jesteś w stanie dotrzymać obietnic złożonych sobie, stajesz na drodze do osiągnięcia swoich ambicji. Często mówi się o samodyscyplinie jako o czymś, co jest trudne do osiągnięcia. Ale prawda jest taka, że samodyscyplina to nie jest coś, z czym się rodzisz. To jest decyzja. Decyzja o tym, że będziesz trzymać się swoich zobowiązań, nawet jeśli jest trudno. Decyzja o tym, że nie będziesz oszukiwać samego siebie. Samodyscyplina to nie jest coś, co pojawia się z dnia na dzień. To proces. Każdy dzień, w którym trzymasz się swoich zobowiązań, jest krokiem w kierunku większej samodyscypliny. Każdy dzień, w którym mówisz tak swoim celom i nie swoim pokusom, jest dowodem na to, że jesteś mężczyzną, a nie chłopcem. Bo to właśnie samodyscyplina odróżnia mężczyzn od chłopców. To jest kluczowy element osiągnięcia celów, zarówno małych, jak użycie schodów zamiast windy, jak i większych, na przykład skończenie projektu lub utrzymanie zdrowego trybu życia. Zasługujesz na szacunek. Zasługujesz na to, aby inni traktowali cię z godnością i poważaniem. Ale pamiętaj, wszystko zaczyna się od ciebie.
Szacunek do samego siebie nie przychodzi z niczego. To nie jest coś, co możesz kupić czy otrzymać od innych. To jest coś, co budujesz w sobie poprzez swoje decyzje, swoje działania i przede wszystkim przez to, jak traktujesz sam siebie. Kiedy oszukujesz samego siebie, kiedy nie dotrzymujesz swojego słowa, niszczysz tę budowlę. Czujesz to wewnątrz, to uczucie rozczarowania, kiedy nie dotrzymasz obietnicy. Za każdym razem, kiedy złamiesz swoje zobowiązanie, czujesz się słabszy, mniej pewny siebie. Ale to nie musi tak być. Możesz zacząć budować szacunek do siebie dzisiaj, już teraz. Jak? Przez bycie uczciwym względem siebie. Przez dotrzymanie swojego słowa. Przez to, że nie pozwolisz sobie na oszustwo, na łamanie zobowiązań. Powiedz sobie dzisiaj, nie będę więcej oszukiwał samego siebie, będę dotrzymywał swojego słowa, będę traktował siebie z szacunkiem, ponieważ zasługuję na to. Pamiętaj, jeśli nie szanujesz siebie, jak możesz oczekiwać szacunku od innych? Szacunek do siebie to fundament, na którym możesz zbudować swoje relacje, swoje cele, swoje marzenia. Bez tego fundamentu wszystko inne jest niepewne. Zastanów się przez chwilę, jak możesz osiągnąć wielkie rzeczy, jeśli nie jesteś w stanie dotrzymać małych obietnic, które składasz samemu sobie? Jak możesz zdobyć górę, jeśli nie jesteś w stanie przejść przez najmniejszy pagórek? Posłuchaj mnie dobrze, bo to jest klucz do twoich marzeń, twoich ambicji, twoich celów. Wszystko zaczyna się od małych kroków, małych zobowiązań, które składasz sobie każdego dnia. Jeżeli jesteś w stanie je dotrzymać, jesteś w stanie zrobić cokolwiek. Oszukiwanie samego siebie to krok wstecz w drodze do twoich celów. Każda niedotrzymana obietnica to jak schodzenie w dół na schodach, na które próbujesz się wspinać. Ale to nie musi tak wyglądać. Możesz zacząć dzisiaj, możesz zacząć teraz. Zdecyduj, że będziesz szczery wobec siebie. Zdecyduj, że będziesz dotrzymywał swojego słowa, bo to jest droga do sukcesu. Zrozum, kiedy jesteś szczery wobec siebie, kiedy dotrzymujesz obietnic, budujesz nawyki, które prowadzą do osiągnięcia większych celów. Każda dotrzymana obietnica to krok bliżej do twojego celu. To budowanie fundamentu, na którym stawiasz swoje marzenia. Nie oszukujmy się, twoje zdrowie to jedna z najważniejszych rzeczy. Co ci z pieniędzy, jeżeli swoimi działaniami sprowadzisz na siebie ciężką chorobę? Kiedy mówisz sobie, że nie będziesz jadł fast foodów, a potem zajadasz chipsy i popijasz gazowanymi napojami, to tak naprawdę co robisz? Ignorujesz konsekwencje dla swojego zdrowia. Podobnie jest, kiedy decydujesz, że będziesz oglądać kolejny odcinek serialu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się dzieje, kiedy przekraczasz ten limit? Każda dodatkowa minuta, którą spędzasz przed ekranem, to czas, który mogłeś spędzić na zadbanie o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Każda decyzja, którą podejmujesz, ma wpływ na twoje zdrowie. Każda zignorowana prawda, każda niedotrzymana obietnica to krok w kierunku potencjalnych problemów ze zdrowiem. Zastanów się, czy warto? Może wydaje ci się, że to niewiele. Jedna butelka kolorowego płynnego cukru, czy dodatkowa godzina przed komputerem. Ale to są drobne kroki, które mogą doprowadzić cię na skraj przepaści. Dlatego zrób to dla siebie. Postanów, że będziesz traktował swoje zdrowie z szacunkiem, na jaki zasługuje. Pamiętaj, że najważniejszą osobą, którą musisz przekonać do swoich celów, jesteś ty sam.
Jeżeli nie jesteś w stanie dotrzymać obietnic złożonych sobie, to sam sobie stajesz na drodze do osiągnięcia swoich celów. To jak podrzucanie cegły nad głowę, a później narzekanie, że cię boli. Dodatkowo, twoja podróż w stronę autentycznego, satysfakcjonującego życia to nie sprint, ale maraton. Wszystko to, co tu przedstawiłem, wymaga czasu, zrozumienia i przede wszystkim akceptacji. To jest proces, który nie kończy się nigdy. To jest droga, którą musisz wybrać dla siebie, aby stać się lepszym człowiekiem, silniejszym, bardziej zdeterminowanym. Więc dzisiaj, bracie, stawiam przed tobą wyzwanie. Wybierz drogę, która jest trudniejsza, ale która na końcu daje ci prawdziwe, autentyczne szczęście. Wybierz drogę, która wymaga od ciebie więcej, ale która daje ci więcej w zamian. To jest wyzwanie, które stawiam przed tobą, ale to nie jest wyzwanie, w którym jesteś osamotniony. Jestem tu, żeby ci pomóc, żeby cię wspierać. Ja także walczę każdego dnia i zdaję sobie sprawę, jak łatwo jest upaść. Razem możemy osiągnąć wielkie rzeczy. Bracie, zasługujesz na to, aby żyć życiem, które kochasz. Zasługujesz na to, aby być szczęśliwym. Zasługujesz na to, aby być mężczyzną, którym naprawdę chcesz być. Ale na koniec dnia to tylko i wyłącznie twój wybór, czy tak będzie. Jeżeli ten materiał ci się podobał, to wiesz co robić.